Zadanie 12, matura 2015, poziom podstawowy, maj. Ile liczb całkowitych x spełnia nierówność? No to rozwiążmy tą nierówność. Tutaj trzeba tylko uważać na to, że mamy dwa znaki nierówności, czyli można by było to rozpisać tak. 2 siódme ma być mniejsze od x czternastych oraz x czternastych ma być mniejsze od 4 trzecich. No to moja propozycja, rozwiążmy to po prostu. Czyli pomnóżmy to razy 14, to tutaj. Jeżeli to pomnożę razy 14, to to się skróci tu, czyli będę miał czwórkę tu, czyli x ma być większy od czwórki. Tak to po <laughs> polsku będzie brzmieć. Zgadza się? Tak. No i teraz analogicznie tak samo, tutaj w sumie razy 14 również. Czyli wychodzi, że x ma być mniejszy. I mamy tutaj 14 nie dzieli się na 3, czyli nie jest podzielne. Mamy 14 razy 4 to jest 56 trzecich. No to to po podzieleniu, po wyciągnięciu całości x ma być mniejsze od 18 i 2 trzecich. Czyli zaznaczając na osi, tutaj mamy 18 po prostu. 18 i 2 trzecie. Natomiast tutaj mamy czwórkę. Czwórkę. I to, co my mamy, to mamy tak. To jest nasz przedział. Kółeczka będą otwarte i na to trzeba zwrócić uwagę. No dobra, ile mamy liczb całkowitych między 5 a 18? No to 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i tak dalej. Bo 18 odjąć 5 jest 13, ale w tym momencie, jeżeli na przykład mamy przedział od 1 do 4, ile liczb całkowitych jest od 1 do 4? 1, 2, 3, 4. Tutaj mamy 4 całkowite od 1 do 4. Tu mamy pytanie, ile jest całkowitych między 5 a 18. I tutaj zobaczcie, jakbym odjął 4 odjąć 1, by mi wyszło 3, bo bym zapomniał o jednej krańcowej. Dlatego też, jak odejmiemy sobie od 18 5, to to jest 13, ale zapominamy o jednej, w takim razie tą jedną trzeba dodać. I dzięki temu otrzymamy odpowiedź A 14.